Mr. Green wkracza do Polski. Wielkanocna promocja codziennych darmowych spinów. Jedynym warunkiem otrzymania darmowych spinów to uprzednio dokonana wpłata. Gracze, którzy nie dokonali jeszcze wpłaty, muszą złożyć depozyt na co najmniej 24 godziny przed ofertą darmowych spinów danego dnia. Darmowe spiny będzie można odebrać pomiędzy 15 a 24 każdego dnia od 20 do 31 marca. A teraz najważniejsza i najlepsza wiadomość. Wygrane z darmowych spinów w promocji Ekstrawaganza są bez obrotu. Oznacza to, że gracze mogą natychmiast wypłacić swoje wygrane z promocji darmowych spinów. Zapraszamy!